Najczęstsze mity obalam o MLM, czyli o marketingu sieciowym. Czy wiesz, że najczęściej słyszę, że jest to piramida finansowa, albo że ludzie na górze tylko zarabiają i jeszcze, że to nie jest prawdziwa praca? No to zaczynamy w takim razie od piramidy finansowej. Powiem Ci, dzięki czemu tutaj można zarabiać. Jeśli chodzi o piramidę finansową, to jest całkowita nieprawda, bo tutaj polecać trzeba produkty, te, których Ty używasz. I dzięki temu, że ludzie też zaczynają korzystać, gdzie budujesz właśnie swój zespół, a nie z wpłat nowych uczestników, tak jak to właśnie jest w piramidzie finansowej. No i drugi mit to jest, że tylko pierwsze osoby tutaj zarabiają. Też to jest nieprawda, bo ja znam osobiście takie osoby, które się całkiem niedawno zapisały, a są już wyżej, na wyższych poziomach niż te osoby, które ich zaprosiły do biznesu. Tak więc to wszystko zależy od Twojego zaangażowania i umiejętności i od tego, jak szybko się nauczysz, jak szybko zrozumiesz, jak działa właśnie marketing sieciowy, a nie od tego, kiedy zaczynasz. No i trzecie, że to nie jest prawdziwa praca. No jest prawdziwa praca, bo przecież jeżeli zaczynasz zarabiać pieniądze, to po jakimś czasie, jak będziesz dużą sumę zarabiała, to musisz się z tego też rozliczyć, prawda? Więc musisz mieć działalność gospodarczą. To jest jak najbardziej Twoja praca. I zależy w dalszym ciągu od Twojego zaangażowania, więc to zaangażowanie idzie cały czas za Tobą. I jak się zaangażujesz, tyle będziesz zarabiać. Ale ta praca daje elastyczność i możliwość zarobku. I teraz tak naprawdę to tylko od Ciebie zależy, czy masz jakieś ograniczenia, czy to po prostu może Twoje otoczenie za Ciebie podejmuje decyzję, mówiąc, co ty nie wiesz tam w tym MLM, to tylko słuchaj oszuści i tak dalej. To tylko od Ciebie zależy. Ja wiem jedno, że można zarabiać, zarabiam i polecam Tobie z gorącego serca dołączyć do biznesu marketing sieciowy. To od Ciebie zależy, do jakiej firmy dołączysz, to Ty wybierasz produkt, Ty wybierasz firmę, to Ty wybierasz ludzi, z którymi będziesz współpracować. Więc zastanów się, zanim podejmiesz decyzję, czy rzeczywiście to jest z Tobą gra.
Jeśli masz pytania lub wątpliwości, chętnie rozwieję Twoje wątpliwości. Napisz do mnie, a mówiła do Ciebie Małgorzata Wilgosz, babcia na rolkach. I podziel się z tymi informacjami z innymi osobami. Niech usłyszą, jaka jest prawda o MLM, bo ja zarabiam i polecam innym też właśnie biznes marketingu sieciowego.